Cześć, będziemy... Może przez ten czas najbliższy będą się pojawiać filmy z sekretariatem. Będę próbować go odnowić. Z racji, że nie mam za co się zabrać, a mam dalej trada, bo to jest trad. Breyer Traditional, sekretariat, sekretariat, nie umiem nigdy powiedzieć tego. Po prostu ten koń słynny wyścigowy. Ehm, nie mam pomysłu, a że mam tego trada, to pomaluję. W sensie pierwsze to trzeba go zrobić, bo ponieważ on nie ma oczu ani niczego. Żadnych detali. <laughs> Więc zaraz sobie odpalę zdjęcia sekretariata. Pierwsze szlifer, szlifowanie go, polerowanie. Później będzie reszta. Nienawidzę szlifowania, ale może jakoś da radę. Może przeżyję jakoś. Więc tak, tak to będzie w najbliższym czasie. Bo trzeba go naprawdę dużo z nim zrobić. Jest to po prostu masakryczny body. Po acetonie. <laughs> Bo wszystko wytopione. Wszystko poza podstawką i to tyle dobrze. Podstawka tylko jest jeszcze dobra. Więc w najbliższym czasie będzie można się spodziewać więcej rzeczy z tym oto koniem. No.